Ośrodek MAX w Jarnołtówku położony jest w wyjątkowo malowniczym miejscu u stóp Gór Opawskich. Przytulne wnętrza, pełne ciepła i uroku, dopełniają niezwykłą atmosferę ośrodka. Dzięki dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego ośrodek został rozbudowany, okryty ogólnodostępny basen i nowe miejsca noclegowe. Dzięki temu powstało Centrum Odnowy Biologicznej, Rekreacji Fitness oraz Rehabilitacji Wodnej dla osób niepełnosprawnych. Dodatkową pracę znalazło dziesięciu pracowników.
Gdyby nie środki unijne, nigdy nie zdecydowałbym się na to, żeby rozbudowywać ośrodek, budować kryty basen. Jest to basen, który ma służyć wszystkim ludziom z całej Polski i osobom niepełnosprawnym, i pełnosprawnym, i na szkolenia, i na konferencje. Jest to ośrodek dla, dla wszystkich ludzi.